Cześć!
Cześć!
Witajcie w nowym vlogu. Trendy modowe na jesień, zimę dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia cztery. Tak, powtarzają się jak zawsze, co pół roku. Zmienia się coś, ale to już było. I znowu, i tak w kółko. Także spokojnie macie to w swoich szafach. Ja ciach, ciach, ciach opowiem, co będzie modne tej jesieni. Przejrzałam różne portale, wideo i tak dalej. Wiem, wiem. I od razu się dzielę moją wiedzą. Na początku, Karola, nie wiem, czy słyszałaś, że bardzo modnym dodatkiem będą czarne krawaty. Więc co? Pożyczamy od ukochanego czarny krawat. Zwykły, prosty, czarny krawat. Wiążemy go albo mocno pod szyją, albo taki rozluzowany do białej koszuli. Super. A jak już biała koszula, to mówię, że bardzo modny jesienią i zimą będzie połączenie koloru czarnego i białego, tak? Macie krawat, macie koszulę, jesteście modne. Dziewczyny, dziękuję. Proszę bardzo, już mamy odpowiedź. Nie, ja się śmieję, ale rzeczywiście białe i czarne było widać na wielu pokazach, czy Chanel, czy Valentino. Pojawiało się to połączenie kolorystyczne, także dziewczyny, no połączycie czarny z białym i wow, miodzio. Dobrze, spokojnie. Oprócz czarnych krawatów bardzo modne będą koszule z fontaziami, czyli z kokardami, ale im większa ta kokarda będzie, tym jeszcze lepiej. Karola zawsze lansuje, prawda, żeby luźno, żeby nie wiązać tej kokardy.
Yy, tak, znaczy yy, ja lubię luźno, ponieważ ja mam krótką szyję, więc jak ja się jeszcze zwiążę pod tą szyję, to już jej nie mam w ogóle.
Woli tak nonszalancko. A, widzicie, wie. Ale ja też powiem Ci, Karola, że też lubię, jak luźno leci, że nie robię sobie tej kokardy tutaj, nie jestem takim prezentem chodzącym, ale jak lubimy, to możemy w tym sezonie, tylko po prostu ciach luźno sobie ten fontaś leci i tak sobie ze mną idzie. Więc takie koszule z wiązaniami, z wielkimi kokardami będą bardzo modne. W tym sezonie będzie bardzo modna koronka, a jak już w ogóle macie sukienkę czarną koronkową, to już będziecie super modne, najmodniejsze. Zgadza się, Karola? Coś słyszałaś o tym, że czarne sukienki koronkowe będą modne? Karola kiwa głową.
Tak.
Oczywiście, jak zawsze, i to wraca, nie wiem, co drugi sezon mniej więcej, denimowy look, czyli jeans od stóp do głów. Czyli jak macie kombinezon jeansowy, jak macie jeansowy, nawet te kolory jeansów mogą się nieco różnić, ale żeby to było wszystko jeansowe od stóp do głów, to będziecie najmodniejsze dziewczyny. No wszystkie mamy, prawda, kurtki jeansowe i jeansy, więc ciach i modne. W tym roku bardzo modna, znowu to słyszałam i znowu to mówiłam i ja już nie wiem, który raz to mówię, bardzo modna będzie kratka. I znowu kratka też od stóp do głów, ale widziałam na tych pokazach też, że były w ogóle garsonki, tak? Czyli spódniczki, e, marynarki kratkowane, czyli kratka, jak najwięcej tej kratki, kratki, to będziecie też najmodniejsze. I ta kratka w zgniłą zieleń i w czerwień i burberry też znowu powróciło. Także bardzo dużo tej kratki, no ale każda jesień mi się wydaje jest kratkowana, prawda? Co ciekawe, o ile jesień jest kratkowana, to zawsze wiemy, że wiosna jest kwiatkowa, a w tym sezonie nawet jesienią kwiatki będą modne. Ale to będą takie kwiatki drobne na wzorach, bądź kwiatki trzy D, czyli kwiatki na przykład naszyte. Więc jak macie, nie wiem, jakąś bluzkę starych czasów i jakiś taki kwiatek właśnie naszyty trzy D, w stylu trzy D, to on jak najbardziej będzie modny.
Na przykład jak macie haftowany jakiś kwiatek, to też będzie modny.
Oj, te haftowane to w ogóle właśnie teraz nawet na tręczach.
Tak, wszędzie te hafty, tak, widziałam, rzeczywiście są, więc wszystko takie kwiatkowane, delikatne, bądź naszyte te kwiatki, one jak najbardziej także jesienią będą modne, co jest ciekawe, bo zawsze te kwiatki raczej wiosną są modne. E, widziałam, że grochy będą modne, pojawiły mi się też tam na różnych e, pokazach, ale też bardzo modne oczywiście znowu będą marynarki z wielkimi przeskalowanymi takimi ramionami. Im większe te ramiona, tym lepiej, ale też widziałam na niektórych pokazach, że te marynarki niektóre były takie z kolei taliowane, dopasowane. Tylko tak, jak macie już taką przeskalowaną, dużą marynarkę, to żeby do tego założyć jakieś takie szerokie spodnie, to trzeba być odważnym, więc jak macie tu duże, to ja już bym lepiej proste nogawki dała i żeby na dole się mniej zadziało, nie, że jakieś tam super obcisłe, ale prostą nogawkę do wielkiej marynarki. Ja bym to tak połączyła. Oczywiście każdy łączy jak tam czuje. Bardzo modne widziałam, będzie w tym sezonie jesienno-zimowym nie mała czarna, tylko mała czerwona. Niekoniecznie mała, ale będą modne, tak, czerwone torebki, czerwone sukienki.
Właśnie miałam mówić, że czerwone torebki.
Widziałam tych czerwonych sukienek dużo i one były takie eleganckie, zmysłowe, takie wiecie, z pazurem, no, że tam się coś działo, więc zamiast małej czarnej, czerwona sukienka, oczywiście czerwona do torebka można do tego i już w ogóle.
Tak, tak, ale czerwone torebki to w ogóle podobno teraz będzie hit.
Ja nie wiem, nie czuję.
Że do czarnych stylizacji, do czarnej sukienki właśnie czerwona torebka, albo właśnie czerwona sukienka i czarna torebka.
Czujecie to? Hmm. Ja w ogóle nie, nie, nie do końca czuję. Może ten czerwień z czernią bliżej świąt, ale tak we wrześniu, październiku to nie wiem, nie wiem. No ja tak, no ja tak czerwony lubię, oczywiście bardzo lubię, ale ja tak muszę ostrożnie go sobie zestawiać. Widziałam też, że bardzo modny, ja to pamiętam z czasów, kiedy ja byłam nastolatką, to, to nie twoje czasy, bo to jeszcze ciebie tam malutka byłaś wtedy, że się nosiło, słuchajcie, spódnico spodnie. Rozumiesz, Karola? Masz spodnie i na wierzch, pamiętasz?
Ale oczywiście przecież to moje czasy, moja podstawówka.
Twoje też? A widzicie, i na to spódniczka. Słuchajcie, ja to widziałam na tych pokazach teraz, że takie właśnie e, spódnice zakładane na spodnie będą modne. No to to już moja mina mówi sama za siebie, więcej nie muszę komentować. E, widziałam też, że bardzo modne będą rzeczy skórzane, skórzane stylizacje i te skóry fajnie jakby miały różne faktury w jednej stylizacji. E, To Bottega Veneta, Jil Sander, widziałam sporo tych skór. Nie muszą właśnie być czarne, to może być skóra w kolorze, jakimś bordo, zgniłej zieleni. To będzie też bardzo modne tej jesieni, pewnie skóry też macie różne, to sobie noście, dziewczyny, będziecie najmodniejsze. Im ciekawszy kolor, tym lepiej.
Z kolorów, co ciekawe, to jest zawsze modne wiosną, a teraz też jesienią, modne będą pastele, czyli lodowy błękit, szampański róż, taki zgaszony żółć, tak? Pastele, no to jest ciekawe. Czerwień, o niej wspomnieliśmy. No oczywiście będą modne wszystkie odcienie beżu, karmelu, brązu, czekoladowego brązu, czyli wszystkie te, które ja uwielbiam. To jest modne na szczęście co jesień, co mnie cieszy, no bo mam dużo takich kolorów i mogę być modna przez duże M. No dziewczyny, no ja się wygłupiam trochę, wiecie, no bo z tymi trendami to jest tak, że to, to w kółko wraca i co pół roku albo co roku ja czuję, że ja już to mówiłam i po prostu jak bumerang to wraca i wraca, ale bądźmy na bieżąco, wie, musimy wiedzieć, co tam w trendach piszczy, tak po prostu mniej więcej chociaż. E, widziałam, że też taki srebrny, ten metaliczny kolor się tam gdzieś pokazywał w różnych kolekcjach, ale co ciekawe, w ogóle te kolekcje ogólnie wszystkich projektantów, w tych kolekcjach nie było dużego logo, czyli już nie patujemy tym logo. Jest jakby, te kolekcje mi się wydały takie, jak sobie oglądałam, luksusowe, eleganckie, no fajne, takie, no też oczywiście wiadomo z pazurem, bo to projektanci wiadomo, ale że właśnie nie musimy mieć już tego logo wszędzie. I projektanci teraz jesienią, zimą od tego odeszli, co jest okej moim zdaniem, tak? No bo niech się bronią te faktury materiałów, niech w ogóle się bronią te kroje, niech to się obroni. Bez zbędnych napisów też może być pięknie. Karola, czy masz coś do, do dodania?
Yy, no to ja chciałam jeszcze chyba powiedzieć, że cały czas pióra.
A tak, jeszcze te pióra się pojawiają.
Yy, cały czas te pióra, yy, mikrotopy takie bardzo do tych marynarek wielkich. Yy, o groszkach to już mówiłaś.
Wiecie, no bo wiecie, no bo robię taką minę, no wiecie, ten top, ta marynarka, yy, październik, listopad, no wiecie, nie? Robię tę minę, no wiadomo dlaczego robię tę minę, fajnie, fajnie, ale wiadomo. I pogoda jedno, moda drugie. Mhm. Yy, I co powiedziałaś? A, i te grochy, tak.
Yy, gorsety cały czas też.
Gorsety modne, tak, też widziałam i one rzeczywiście się pojawiają tam w czasopismach, dużo, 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 magazynach różnych, tak. No i wszystko powiedziałam. No. No i dziewczyny, jesteście modne? Oczywiście, jak co sezon jesteście modne. Dajcie znać, co w, z tych trendów Wam pasuje, a co niekoniecznie. Jak zawsze ja mimiczna, jak zawsze zwariowana. No wiecie, odzyskałam, nie wiem, jakiś taki błysk wokół i widzicie razy dwa. No nie wiem, no mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i mnie nie odsubskrybujecie. Obiecuję, że już kolejne vlogi będą spokojniejsze. Ale jak mówię o modzie, to tak trochę dostaję takiej pewnej ekscytacji. No, także dziękuję, subskrybujemy kanał, całujemy, kochamy, do zobaczenia, pa!
Pa!